Siema. W dzisiejszym odcinku będziemy przedstawiali nie Karla, bo Karl już był, tylko Mortisa. Mortisa. Wraca, jak już w poprzednim odcinku mówiłem, że no, że będziemy właśnie no grali Mortisem po prostu. No, kiedy będzie pięć łapek. No, znaczy nie mówiłem, kiedy będzie ile łapek, ale kiedy będzie dużo łapek, po prostu zagramy. No i jest już te pięć łapek, dlatego my zagramy sobie właśnie panią, znaczy panem Mortisem. Najpierw zagramy sobie na y, Gem Graba, Stone Fort mapa. Dobra. Y, y, tak głośniej trochę y, mówię, dlatego że w poprzednim odcinku, jak oglądałem go samemu, no to trochę było za cicho. Mortis jest fajny, bo on może przyspieszać. Pyk, pyk i już dam triple kill. Lol. Triple killa zrobiłem. To nieźle. Mm. Weź tam Jessie, odgoń ich. No nie, Jessie nie gin. Dobra, mogę tak zrobić. Puf. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Czekamy, czekamy. Nie, zostaw. No, no kurde, Jessie. Ja chciałem mieć wszystkie power cube'y. Znaczy gemy. Co ja gadam, power cube to w czym innym są. Dobra, pyk, pyk, pyk. Mm. Tyż, tyż. Dobrze, bij tam. Jessie, zgiń. Jessie, zgiń. Dobrze, dobrze, brawo. No ale... Tuf, tuf, tuf. Dobra, nie no. Ty mnie wkurzacie. Moje. No i twoje? Tuf, tuf. Dobra, mam dziesięć. Ty możesz iść walczyć. Dobra, pyk, pyk, pyk. Ale to jest łatwe. Dobra. Pierwszym trybem Mortis sobie bardzo dobrze poradzi, bo może przyspieszać, wiecie. Drugi. Weźmiemy taką ciężką dla niego mapę. Może się uda. Yy, to jest... Nie ta... Tak, ta, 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 ta. To? Nie ta, chyba. Mm-mm. Ta. Bierzemy tą mapę, solo. Ta mapa jest w środku pełno, pełno, ale to pełno skrzynek.
dziesięć osób wokół. Dlatego o pyk, pyk, pyk i nie możesz robić tak pyk, pyk. No ale też trochę jest problematyczne, bo on tylko po prostu to jest ciężkie, bardzo jest granie nim ciężkie. Moje, moje, pyk, moje. Cię nie ma, tu. No, dzięki. Dobra. Gdzie wy jesteście? Dobra, na spokojnie. No chodź. No z tobą akurat powinienem wygrać. No. No co mi kradniesz? Nie ma kra- kradzieży jak... No nie, to... Dobra, wygrana. Da, no dobra. Boj Dudek. Dwa, trzy. O, tutaj jest ten boj Dudek. Już cię nie ma. Tu i pyk. Dobra, ja mam dziesięć power cube'ów. No więc to będzie łatwe. Tuf, tuf, taf. Łatwiutki jest ten Mortis do grania. Znaczy, granie nim jest łatwe. Gdzie ty jesteś, panie Colt? Dobra. Nie ma, nie ma cię. Ładnie. No, już mówiłem, że na nul się gramy. Zawsze to mówię. W opisie nie będzie linku, bo nie pamiętam jakby linka, nie, nie pamiętam jak się też kopiuje. Możecie sobie wejść po prostu. Prywatny serwer dwa tysiące dziewiętnaście, jakoś tak. Jeszcze na końcu Brawl Star. No i raczej będzie. Yy, dobra. Mm, nie ta mapka. Nie, ta, ta chyba będzie dobra. Twist, tak, twist and shot. Dobra, no w poprzednim odcinku, jak już mówiłem, Karl, Karla opowiadaliśmy. W kolejnym, kiedy będzie teraz chyba pięć łapek, powiedzmy pięć łapek. Ja jestem mało znanym youtuberem. Jestem też młodym youtuberem. Niedawno zacząłem hakować. <laughs> Nie będę wam mówił, w jakim wieku się urodziłem, bo nie chcę po prostu. Ciekawe... Nie, nie da się. Myślałem. No, deklu. Dobra. Tutaj trzeba raz, dwa. No nie trafiłem, zeza mam. Pół. Tyż. I cię nie ma. I tyż, tyż. No, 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 no. Tuf. Paf.
No ładnie, no Mortis, no to idealne jest. Na to. Dobra, kolejne jakieś tutaj mi przychodzą powiadomienia. Dobra, haste był, teraz bounty. Na bounty biorę tą mapę, co jest cała w cała w krzakach. Idealna na Bulla albo na Franka. Jak chcecie film o innej postaci, to w razie co piszcie w komentarzach. A jak nie, to ja sam wybiorę, jak nie będziecie pisać w komentarzach. To ładnie zrobię. Pyk, ale mu ukradłem przed twarzą. Ale chamski jestem. Nie macie. Jeszcze jesteś? Nie masz żyć już. No czemu ty mi tak uciekasz? Jezus Maria, z nimi żyć. Osia. Surprise. <laughs> Uf. Co? Tu ktoś jeszcze jest? Aha. No nie, no Ricochet jeszcze? Dobra, już ich nie ma. Nie ma, nie ma ciebie, Ricochet. Tu jest jeszcze Pantera. <laughs> Hehe, lol. Dobra. Chodź, chodź. No chodź. Tuf, tuf, taf, taf. Teraz robię tak. I tuf, tuf. I dawaj szybko, taf, trrru. I tif. I nie wiem, i taf. Uff, dobra. Sam chciałeś przyjść. Nic cię nie ma. No nie, no jak mnie wkurzy ten Ricochet. Tego cię nie ma, Ricochecie. I nitko. Dobra, ładnie. No. Dawaj, dawaj. Tu. No dawaj, dawaj, dawaj. Nuby. Nuby, nuby. Dobra, uciekamy, uciekamy. Bo życia trochę, troszkę straciłem. Dobra. Czemu jesteś taka zła? A, szybko. Dobrze. Aha! Lenubix. Dobra, jeszcze zabiję Teddy Bearka. Tu, tak. Dobrze. trzydzieści siedem do dwunastu. Jeszcze chyba Brawl Ball, tak, Brawl Ball, no Brawl Ball to będzie łatwy. Mortisem. Chyba. Bo Mortis może podbiegać do tej piłki. No, niech będzie. Super Stadium, Brawl Ball i jeszcze Siege. Siege też powinien być łatwy, dlatego że Mort Mortis y, może...
Dobra. Mortis może właśnie przyspieszać swoim atakiem. Zostaw mnie, proszę cię, panie. Panie, ja nie odpadam. Get ball. Drag red control is it. Gol. No bo to są boty, to wiecie. Bot stoi. Nie ma. Halo. Co wy? Nie ma tam. No, typie. No. Co ja jestem głupi, ja jestem głupi. Dobra. Biorę pi piłeczkę. Dobra, i uciekam, uciekam. Mortisiakowski. Ej. Dawaj mi tą piłkę, ej. Dawaj mi tą piłkę, ej. No i właśnie was tu nie ma. No i god. Jeszcze Siege nam tylko został, to będzie łatwiutkie. Ale my to szybko zrobiliśmy, tylko w dziesięć minut na razie. Siege, yy, drop ten, yy, get robot, czy bot drop. Jezus, mi się wszystko myli. Chcę na szybko to zrobić, żeby... Oh, chcę to szybko zrobić, bo nie mam czasu. Dobra, dawaj. Hop, hop, hop. Hop. Ale ładnie, dobra. Kontra Mortisiek. Zostaw, zostaw. Dobra, nasz ma. Hop, zostaw. Dobrze, Nitka. Dobrze, Nita, ty zbierasz. Raz, dwa, trzy. Hello. Chodź tu. Dawaj, dawaj, szybko trzeba ją. Ła! Ty w slow mo mi bijesz? Aha. Ciuf, ciuf. Ciuf. Hop, hop, hop. Ładnie. No nie, no mogłeś chociaż ulta wysłać. No, za szybko. Nie, nie, nie. O, chyba... Wy... Znaczy jeszcze nie wygraliśmy, no na pewno do mnie. No właśnie, już nie ma tego robota. Chyba.
Ciuf, ciuf. Dobra, jest, chociaż raz uderzyłem. Dobra. Szybko, tylko trójeczka C J będzie nasz. No to tak nie może być. No, weźcie się, opanujcie. Co? Dobra, hop, hop. Zostaw to. Dobra. Dobra, wygraliśmy już chyba. Nie wchodźcie jeszcze. Jeszcze nie. Teraz. Oła. Dawaj, raz, dwa, trzy. Trzy. Dobra. No jeszcze nie, naprawdę. Ile jeszcze? Oni bardzo dobrze się bronią. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zostawcie rzecz to. Wiem, że ty tu jesteś. Zostawcie go. Bierzcie wszystko, coś. Dziesiąty level. Nie ma bitki. Zostawcie. Dawaj, megabocie. Bijemy ich. Dobra, wygrana. Pyk. Dobra, więc szybko nam poszło, tylko czterdzieści minut. Dobra, więc na razie, a może, no właśnie, yy, chciałam jeszcze zrobić opening. Yy, jakbym wam zdradził, ale no, tam kiedyś. No to na razie do jutra albo tam kiedyś.